Halo, dzień dobry wieczór, dobry wieczór, po, dzień dobry. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z No Man's Sky z mojej serii dla początkujących, a to jest parówka, parówka, parówka. Dobrze, co nam tam każą zrobić, bo ja już nie pamiętam, robił to dawno, a może niedawno, może to wczoraj było, Boże, jak jestem już, już nie wiem gdzieś, ja nie wiem, ja nie wiem. Dobrze, wróć do swojej bazy, musimy zatrudnić. W tej bazie. Z kim ty jesteś? Teleport stacji kosmicznej. Dobrze, musimy się tam dostać do mm, swojej bazy i zaczno, zacząć ją rozbudowywać. Co zrobić? Tak, to trzeba. No jak trzeba, to trzeba. Archiwa komputera bazy. Przenosimy się do swojej bazy, bo być może dzięki mm, Apollo dowiemy się coś więcej o tej naszej nieszczęsnej Artemis. Wybaczcie, już mi się nie chciało podłączać mikrof- mikrofonu tego takiego, co mam. To mam tego ze słuchawek. Jeżeli źle, źle słychać, to komentarz zostaw. Krokiet, dlaczego tak źle nas... Dlaczego tak źle z dźwiękiem operujesz? O, nową ksywę mam, Krokiet. Bardzo fajnie to wymyśliłem. Mm. Dobrze. Mm, powiadasz, że to jest moja baza. Rozszerz załogę swojego nowego domu. No, ale ja nie, ma, nie mam ochoty. Yy, czekajcie. Obiekty. Duże i małe. Dobrze, to teraz tak. Proszę Państwa, oto miś. Przeszukaj archiwa. To jest też mi-, część misji fabularnej. Uczymy się nowego schematu. Bardzo się cieszę z tego powodu. Mm. Halo, coś się zawiesiło, nie mogę się ruszyć. E, super, odejdź. Ale ja mam inny plan. O, taki mam plan. I baza znikła. Bo mogła zniknąć. Zrobimy ją inaczej, bo mi się ta nie podobała. Mi się ta nie podobała. Mm, to je góra, nie? Dobrze. Teraz tak. E, postawmy jeszcze raz komputer bazę, bo mi się tego nie chciało wszystkiego niszczyć. Przeszukanie archiwów. Przejmij bazę. No dobrze. Dobrze, Bobzie. Już. Halo, powierzchnia. Dobra. Mm, teraz tak. Ja lubię o taką, z tego bazę. E, Dobrze, coś tam się wyburzyło, to nie jest istotne. Teraz sobie walniemy do tego drzwi i walniemy sobie do tego rampę. Czy po tej rampie będzie można wchodzić? Mam nadzieję. Dobra, podwójna rampa. E, teraz tak, czy ja mam odblokowane? Raczej nie. Czy tu będzie wychodzenie na zewnątrz? Tak trochę. E, ale nie mogę? O Boże, nie mam tego odblokowanego. Kurde. A czy jeżeli teraz postawić chciałbym... Kurde. Dobrze. Moi drodzy, w następnym odcinku, jeszcze nie w tym, będziemy musieli poszukać tych y, zakopanych technologii. Halo, halo. Bo... Bo tak. <laughs> Bo będziemy musieli się powiększyć w jedną i w drugą stronę. Zarówno z bazą, jak i... W ogóle musimy zrobić szybki progres tej postaci. Te drzwi za pomocą kontrola. Wciskacie kontrol, jak jesteście pod Z, pod budowaniem i usuwacie niechciany element. Dobrze. Nie mam tutaj... Halo? A nie, zwierząt na razie nie będziemy, bo to będzie potrzebne do misji. Dobrze. Poczekajcie, co oni chcą? Aha, okej. Zrobił jakiś bug. Specjalistyczne terminale. Terminal tak zwany... Halo, halo. Proszę się uspokoić. Terminal budowlany. Dobrze. Zatrudnij nadzorcę bazy. To teraz musimy lecieć. Lecę, bo chcę. Lecę, bo krokiet jest złem. Dobrze. Panie, panie Parówka, proszę mnie na stację zabrać. Eee, zbuduj swój nowy dom. Przejdź do dziennika i wybierz rozbudowa bazy. Cool. Ja wiem, że to się robi na stacyjce. To lecimy na stacyjkę. O, poczekajcie. Albo dobra, na stacyjkę. No. Co tam, co tam, co tam? Dzisiaj taki dzień, w którym niezbyt wiele się pojawiło na moim kanale. Niestety bierze się to z mojego wolnego czasu i z okoliczności, które mi towarzyszą. Musicie pamiętać, że też pracuję i, i to się wszystko tak łączy. Ja robiłem wczoraj streama, który mnie nie zadowolił. Um, Co jeszcze, z czym jeszcze mam problem. Zbliżamy się do pięciuset subskrypcji, bardzo mnie to cieszy. Mam nadzieję, że kiedyś będzie tak, że będziemy się zbliżać do pięćdziesięciu tysięcy subskrypcji i będę mógł wam o tym mówić. Mm. Tak ogólnie na razie nie jestem zadowolony z tego, co robię. Mm, s-, coś mi nie pasuje w mojej twórczości, więc muszę albo coś zmienić, albo no coś zmienić, no. Nie widzę innej możliwości. Mm. Dziękuję za wszystkie porady. Jesteście kochani. Ktoś mi napisał, że żeby mnie lepiej było słychać. Kurde, ale ja nie umiem tego. Nie, no umiem. Pod, po prostu muszę podbić. Aha, tu już kupiłem broń. Muszę podbić yy, suwaczki. Halo. Halo, Gek nadzorca. Okej, on teraz powinien być w naszej bazie. Teraz wrócimy do swojej bazy. No, więc, e, też się zastanawiam, co dalej. Ostatnio mnie nachodzi chęć na stare produkcje. Mm. Dzień dobry. Kim pan jest? Bardzo ładny Explori-, Explorer. Ale to później. E, nachodzi mnie chęć na stare produkcje, takie jak, nie wiem, Euro Truck Simulator, Farming Simulator dziewiętnaście. Powiem wam szczerze, że ja nie wiem, czy ja się nie skuszę na nagrywanie. Muszę też wam przyznać, ja tą serię będę kontynuował z No Man's Sky, bo, bo zadeklarowałem to wam i, i czuję, że muszę to zrobić. Mm, ale pozwólcie, że też nie będę się ograniczał a propos innych gier. Mm, i No Man's Sky, choć widzę, że nie da się tego zatrzymać, e, jest dominującą, mm, produkcją na moim kanale. Co tu się wy-, co tu się najlepszego wyprawiło? Dzień dobry. Dzień do-, dzień dobry, kolego. Przyjmij szkło. Poznaję nową formułę. Rozbuduj swój nowy dom i zatrudnij personel. Okej. Ostatecznie wszystko przechodzi przez szkło, ale o tym jeszcze porozmawiamy. Mam teraz inne rzeczy do roboty. Jeśli przygotujesz chromatyczny metal, użyję go, aby wykalibrować terminal. Mhm. Nadzorca prosi mnie, zaakceptuj. Mogę ci dać chromatyczny metal. Mm. Przeproś. No dobra. Halo, halo, panie nadzorco, ja już mam metal.
To będzie najbrzydsza baza na świecie. Uuu. Dobrze. Panie nadzorca, co tam u pana? Mhm, mhm. Daj chromatyczny metal. Terminal naukowy. Dziękuję. Halo. Okej. Jezu, nie przeczytałem, co on chce. Zbuduj terminal naukowy. Mm, specjalistyczne. Okej, i teraz naukowca do bazy. Tak też się stanie. A gdzie jest parówka? Dobra, do parówy i, i lecimy na stację kosmiczną. E, dobrze, mam przynajmniej czas, żeby z wami pogadać sobie, przynajmniej sam do siebie gadam. Ale ty tego słuchasz teraz, więc jest mi bardzo miło. Dziwne to wyobrażenie, jak się tak nad tym człowiek zastanowi, że nagrywa niby dla siebie, a, a zawsze ktoś tego wysłucha. Mm, więc niewykluczone, że gdzieś wrócę też do starych produkcji. Elite Dangerous widziałem, nie chce się, nie będzie się sprzedawało na kanale, więc najprawdopodobniej tej gry nie będzie. Mm, też pomyślałem, aby ruszyć, ruszyć stare produkcje po swojemu. Eee, a mianowicie pograć w gry, które już, już dawno ich, już nadszedł na nie zmierzch. Halo, halo, za mało paliwa. Ostatnio coś mnie kusi na Dishonored jeden i dwa, żeby zrobić z tego regularną serię. <laughs> Jedna rzecz mnie bardzo, bardzo ucieszyła, druga mnie bardzo zmartwiła ostatnio na streamie. Ktoś mi napisał, że przychodzi do mnie, bo przypominają, przypominają mu się stare czasy. Taki dwa tysiące dziesiąty rok na YouTubie. Z jednej strony trzeba się cieszyć, że nawiązuje do tradycji. Z drugiej strony należy się, kurde, martwić, że e, halo, trzeba się, należy się martwić, że coś jest jednak nie tak, że ten content powinien nieco inaczej wyglądać, bo nikt więcej do mnie nie przyjdzie. Tradycyjne gameplaye i tak dalej, bla bla bla.
Jeżeli macie jakieś uwagi, co Kroksiu powinien nagrywać, to zapraszam do komentarzy. Dobra, panie naukowiec. E, aha, wróć do swojej bazy. To te, telepo, telepo, teleportnę się. Halo, halo. I cyk do swojej bazy. No, staram się zrobić, cały czas gadać do was, bo już jest czwarta nad ranem i, i na pewno nie chce mi się tego montować, a jeszcze muszę to wrzucić na YouTube'a. Zakładam, że w całości. A zobaczymy, jak to będzie. No, dobra, jesteśmy w swojej bazie, zatrudnijmy już ten ziomek przy terminalu naukowym. Boże, co ja tu narobiłem najlepszego? Halo, halo. Dzień dobry, istoto analityczna. Dostałem e, kwasik. Hihi. Więcej pozyskanych danych muszę mieć. Mhm. I smar. A to zapisano schemat w katalogu. Okej. Zbierz bulwę szpiku, a Korvax bardziej się przyda. Stwórz schematy mikroprocesorów i zaawansowanych rafinatorów. Korvax umyje też okna pod twoją nieobecność. Tylko my nie mamy Korvaxie okien. No ale myj. Myj, co tam ci się podoba. E, Okej. Zaliczyło nam zadanie. Tak? Zgłoś się do Apolla i wróć w kosmos, by nawiązać kontakt. Tak też zrobimy. Halo do kosmosu, proszę. Halo Apollo. Jak ci podoba, koniecznie kogoś zatrudnię, po co nam jednostki, jeśli nie możemy z ich pomocą zaznaczyć swojej wyższości nad innymi formami życia? No dobrze, przejdźmy do ważniejszych spraw. Jeśli masz ze mną pracować, twoje wyposażenie musi być w dobrym stanie, nie możesz tak po prostu gdzieś zginąć, przynajmniej na razie. W opuszczonych budynkach i uszkodzonych maszynach znajdziesz klastery nanitowe. Ach, ironia losu, budynki, które zniszczyli strażnicy, doprowadzą do ich zagłady. Wymień klastery nanitowe u handlowców na stacjach kosmicznych, by zdobyć potrzebne technologie. Weź ten schemat osobistego pola siłowego, przyda ci się. Dobra, dziękuję bardzo. Apollo nas czegoś tam poduczył. A my widzimy się w kolejnym odcinku już niedługo z No Man's Sky, dla serii dla początkujących. Pozdrawiam was bardzo serdecznie, cześć.